Jeśli jeździsz autem mając sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, nie tylko za alkohol, ale na przykład za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to jeszcze w tym roku sąd będzie mógł odebrać Ci samochód. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prawie siedemnaście tysięcy osób naruszyło sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, a ponad osiem tysięcy nie zastosowało się do decyzji o cofnięciu uprawnień. Rekordziści mieli po dziewiętnaście zakazów prowadzenia pojazdów, a mimo to dalej siadali za kierownicę. Dlatego rząd zamierza ukrócić ten proceder. Obecnie do opiniowania trafił projekt nowelizacji prawa dotyczący poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego, który zakłada między innymi zaostrzenie kar wobec kierowców łamiących sądowe zakazy. W przypadku naruszenia zakazu sąd będzie mógł orzec dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Ponadto wprowadzona zostanie możliwość konfiskaty pojazdu oraz minimalne świadczenie pieniężne w wysokości dziesięciu tysięcy złotych jako środek odstraszający. Planowane jest także ograniczenie możliwości orzekania kary pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania wobec nietrzeźwych kierowców oraz kryminalizacja nielegalnych wyścigów, za które grozić będzie kara od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Napisz w komentarzach, co sądzisz o nowych przepisach i czy twoim zdaniem nowe kary poprawią bezpieczeństwo na polskich drogach.